Przepraszam, zapomniało mi się włączyć ten mikrofon, ale już włączyłem. No i pora powracać na naszego polowania na Stunfiski. Albo na innego wodnego Pokemona. Ten dźwięk, jak się Stunfisk pojawia. Endure nic nie zrobi. Chociaż i tak dokładnie nie wiem, jak działa Endure. Chociaż czuję, że o czymś zapomniałem. O Pokebolach zapomniałem. Jeszcze następny. Cieszę się, że mogę przynajmniej. Dobrze, że mnie kapitan nie złapał. Kurde, nie w tym. Dobra. Starczy mi na jakieś 4. Niech starczy. Bylebym złapał jakiegoś Pokemona, wtedy powrócę na tą stronę. Bylebym Dynamo! Użyję Sandshrew, to przynajmniej mnie nie zaatakuje niestety. I nie zaatakuje ziemią. On nie zaatakuje mnie elektrycznym. Bo to jest Pokémon, który nie ma żadnej słabości. Mała ciekawostka. Dynamo nie ma żadnej słabości. Do piątej generacji były tylko 3 Pokémony, które nie miały żadnej słabości. No i się zagadałem, pokonał.
Przynajmniej Fury Cuttera. Ale mamy natomiast innego Pokemona. Cympol. Dobra, może być dowolny Pokemon. Ja bym coś łapał. Użyła Super Sonika. Podobno trzecia część ma być po świętach. Trzecia część Sonika ma być po świętach. 27 grudnia następnego roku. No i tak to się dzieje, jak się zagapie. Kurde. Musiał w tę stronę popatrzeć. 18 poziom, to może coś się uda. Może go oparzę. On mnie otył. Przynajmniej ten dureń nie użyje następnego innego ruchu. Ale za to jest poparzony. Ja będę obrał od toksyny, on od gorąca. Wróżkowy wiatr. I pochodzi. No ale musieliśmy. Dobra. Dobra, Sandshrew. Użyj rollout. Przynajmniej coś daje. Jeszcze to poparzenie. A on nie miał dwóch Pokemonów? Użyję Fury Cuttera. Jeszcze jeden taki coś. Sandshrew dostał paraliż. Typ ziemny dostał paraliż od typu elektrycznego. No i jeszcze do tego to mam już powód, dlaczego go wywalić. Rapid Speed. Nie ma po co.
Martwą. A jednak dwa Pokémon. Przynajmniej na 15 levelu. Haze nic nie robi. I koniec. Świetnie, wzrosło mi do 20. Mały kłopot. Nie mogę złapać żadnego Pokemona. Może to dlatego, że ja nie... A. Cramorant może się nauczyć Skalda. Oż ty tyle kufu do wyrzucenia. Speed up to nie wiadomo co robi. Stockpile i Swallow. Żeby nie marnować czasu, niech będzie Stockpile. Niech wreszcie pojawi jakiś... Dobra, jest jakiś Dynamo. Zmienię na Beedrilla, znaczy Sandshrew. Tym razem nie zaatakuję z Rollouta. Się nie zagapię. Nie zagapiłem się. No ale jak mam? Cramoranta już mam.
Będzie złapałem. Dynamo! Prawie by padł. Dobra. Torba. Pokeball. Jest! No, jest! Tynamo został złapany. Zawsze chciałem trenować Tynamo. Tynamo Pokémon, ale rybka. Nie daje. Ja się śpieszę, bo już 10 minut z odcinka. Chcę dostać swojego Tynamo. Przecież zrobimy tak. No, położę tu. Wyjdziemy. Dobra, zobaczmy, czy może się nauczy Skalda. Proszę, żeby tak. Nie. Później sprawdzę, czy będzie mógł się nauczyć się jakiegoś innego. Ale natomiast tak na szybciutko sprawdzimy, czy uda mi się złapać tego Stunfiska.
Albo innego Pokemona. Dobra. Dlaczego dali Stunfiskowi taki dźwięk? No to jest kurde, kurde dziwne. Naprzód tyle atakuje. Coś. Ale Dura na szczęście żyje. Na działko nic nie da. Ale sprawdzę, czy nie mogę już złapać. Proszę, żeby tak, proszę, tak, proszę, tak, proszę, tak, proszę, tak. Nie! Proszę cię, oni... Ale... Wyruch. Stunfisk. Proszę szybko. Dynamo. Kurde. No cóż. Ponownie nie udało mi się złapać Stunfiska. No więc złapię gdzieś pomiędzy tym odcinkiem a następnym. Więc oczekujcie następnego.